Hej wszystkim! Witamy się z Wami na naszym kanale. Kochani, dzisiaj czeka Was i nas kociakowy odcinek, ponieważ jedziemy zajmować się Kaszmirem. To jest kot mojego znajomego, który wyjechał i od paru dni jesteśmy u tego kota codziennie po kilka godzin. Oliwia tylko rano wstaje i od razu chce tam jechać. Ja ją rozumiem, bo ja też pokochałam tego kota, który jest przesłodziakiem, jest przecudowny. No i teraz będziemy się zbierać, czyli muszę spakować plecak, wziąć coś dla nas do jedzenia, do picia i myślę, że może być ciekawie, ponieważ dzisiaj kot będzie decydował o tym, co będziemy robić. Także mam nadzieję, że miło spędzicie z nami czas, z nami i z kotociakiem. Drodzy widzowie, jeżeli ten odcinek Wam się spodoba, to koniecznie łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie, komentujcie. Pamiętajcie, że filmy wrzucamy od poniedziałku do piątku o 15, w sobotę i niedzielę o 8:30. Ja już nie przedłużam, życzę Wam miłego dnia i zaczynamy ten film. Przyjechaliśmy tak na szybko do Teddy i jest mi za gorąco. Muszę się przebrać, no ale to zrobię później, jak już wrócimy.
O, to też fajne.
I szukamy zabaweczki dla kota. Musisz mi coś polecić, no bo jak ty miałeś kota, to wiesz, co koty lubią najbardziej.
Takie coś chcę i takie coś chcę.
Jak, ale że ty chcesz?
No, kot chce. Ja chcę dla kota.
Kot chce. No ale to, co jest tutaj w środku, to co się z tym robi?
Tu się trzymaj.
To jest pewnie kocimiętka, ale... Trzymaj, upadło. <laughs> Tą mysz, a
Tu się otwiera. Wsypuje się tą kocimiętkę i on sobie nią tam, ona pachnie.
co ja bym bez ciebie zrobiła? Ale czad. Ale wiesz co, ten kot ma tylko jedną zabawkę.
No to będzie miał już teraz trzy.
Taką na tym patyczku takim, te takie rybki.
No to będzie miał trzy, dwie różne kuleczki.
To teraz tak by się przydało coś takiego bez patyczka, nie?
No.
Faktycznie.
I on sobie ten by to...
To też by było super, tym bardziej, że to jest jakby taki sznurek, więc to by sobie drapał. Ale to, co mi się jeszcze podoba, to to. I my to kupowałyśmy do kociej kawiarni.
Ale to jest już rozwalone, widzisz?
No to może znajdę całe gdzieś indziej. I tu jest kuleczka i koty tam strasznie to lubiły.
Ale tutaj też jest kuleczka.
Tutaj też pewnie jest kuleczka. Czyli to i to. Tamto, co wziąłeś.
Tak myślę. Tak myślę.
Dawaj. A jednak bierzemy tą kulkę?
Wszystko bierzemy. Nara.
Ale szarą, bo są jeszcze inne kolory. Szarą czy inną?
Szarą.
Szarą, bo to facet, nie? Bo jest jeszcze na przykład taka jasna, kremowa. I tu są jeszcze takie, dobra, to to. I do kasy, do kasy.
Do kasy.
Prawie wszystko mamy. Te karteczki są... To zabieramy ze sobą, tak? Tu mam tak, nie. I kotek będzie decydował. Mochi, tak, bierzemy. Tu mamy jednego pączka, ale to Kaszmir nam powie, czy ja go mogę zjeść, czy ty. I tutaj już odpakowaliśmy te wszystkie zabaweczki, nasypaliśmy kocimiętkę do tego. Gdzie jest ta mysz?
Tu jest. Ciebie też zabieramy, myszko. I widzę, że nie zjadłaś kanapki, bo rozpakowałam twoją śniadaniówkę. I dzisiaj Oliwii narysowałam takiego śpiącego kota i napisałam: to ja, Kaszmir, przyjedziesz do mnie dzisiaj?
Tak.
Oliwia teraz wróciła do domu ze szkoły. Jeszcze poszłaś na chwilę do koleżanki. I co, idziesz jeszcze do tej koleżanki, czy już możemy jechać?
Na 5 minut idę jeszcze.
To leć, bo ja już to pakuję wszystko do plecaka i naprawdę jedziemy. I tak to z tą moją Olianką jest. Ja się przebrałam, założyłam bluzkę z pushinem. Teraz to wszystko pakuję do plecaka i już widzimy się tam na miejscu, czyli w mieszkaniu kota. Nie tak szybko, bo nie mogę cię dogonić. Trzymaj klucz i zaraz zobaczymy, co robi kociak. Czy śpi, czy już będzie stał tutaj pod drzwiami. Nie wchodzi ten klucz? Dzień dobry. O, jest już! Cześć, kotek! Tęskniłeś za nami? A dzisiaj jesteśmy troszkę później, ale tylko odrobinkę.
No, się już tak nie mruczy.
Powiem wam ciekawostkę. Kaszmir to w ogóle jeszcze nigdy przy nas nie spał. Ja nie widziałam tego kota śpiącego. On zawsze z nami tutaj siedzi, towarzyszy nam przez parę godzin. Koniec świata. To jest po prostu miłość, która nie zna granic między wami. Ten kot,
Jesteśmy papuszkami nierozłączkami.
gdzie pójdzie Oliwia, to kot idzie za tobą, nie? I nie daje ci spokoju. Ciągle chce, żebyś go widziała. I teraz słychać, że mruczysz.
Już do mnie.
Wytresowany na maksa. Usiadłaś, on zaraz idzie za tobą. A przywitasz się chociaż ze mną troszkę, kolego? Cześć. Mamy dla ciebie zabaweczki, wiesz? Dzisiaj kupiliśmy takie nowe.
Uwaga, komentuję. Zabaweczki? Gdzie? Gdzie są zabaweczki?
Najpierw musisz zadecydować, czy chcesz je dostać. Nie ma tak łatwo.
Rybkę jadłeś, nie?
Oby było tak. Ale on nie zwraca na to uwagi. Hej!
Poczekaj.
Kaszmir!
Poczekaj.
O właśnie, idź tutaj z tej strony.
Gdzie? Które?
Chyba po środku. Usiadł na tak?
Tak, usiadł na tak. Zabaweczki, tak.
Wystarczyło, żebyś łapką pokazał, tak? Niekoniecznie musisz na nich siadać. Nie, jaki słodziak. Dawajcie dla niego teraz dużo serduszek w komentarzach.
Proszę.
To jest najcudowniejszy kot na świecie.
Kaszmir.
To jest mysz. Especially for you. Czy ona ci pachnie tą kocią miętką?
Nie pachnie.
A jakby mu to rzucić tam, to myślisz, że on za tym pójdzie?
Chyba nie. Siu! Przetestujmy.
Poczekaj. Kaszmir! A nie, poszedł.
O, jednak poszedł, bo mówię, będzie problem, bo on strasznie lubi być miziany. Jednak ruszył do tych zabawek.
Chcesz jeszcze kłoski?
Jeszcze była jedna zabaweczka, ta taka kulka.
No, była.
Ale to musisz, ale to trzeba ją wyjąć, nie? Bo ona jest jeszcze tutaj w tej torbie.
No to wyjmij.
Halo, kulko, gdzie jesteś? Proszę, proszę, to jest jeszcze dla ciebie. Ładne?
A reszta moja.
Może być?
Reszta moja.
No, tradycyjnie musi obwąchać nasze rzeczy. Mam pewien pomysł przetestować coś na kocie, a mianowicie włączyłam taki film dla kotów, który jest na YouTubie. I tutaj są ptaki, które sobie jedzą jakieś ziarenko. Podobno koty uwielbiają coś takiego oglądać, więc przekonajmy się, czy Kaszmir w ogóle będzie takim filmem zainteresowany.
Gdzie?
Zobacz, kotku, specjalnie dla ciebie wzięłam mój stary telefon, tylko najlepiej by było gdzieś go chyba oprzeć. Jak cię nim zainteresować? Będziesz mu trzymać?
Mhm.
Nie, on jednak chyba tylko chce być miziany. On nawet tu nie spojrzał. Tu, zobacz, Kaszmir. Tu jest taki filmik ładny dla ciebie. Normalnie kino domowe. Nic z tego, ale później jeszcze raz będę próbowała mu coś włączyć.
Zainteresował się.
Na internecie jest taki trend, że podobno koty kochają pędzelki do make-upu. Oliwia użyczy teraz Kaszmirowi swój.
A nie. Nie, gumki uwielbiają niby koty.
Taki ładny. Ale do włosów takie?
Tak.
I co one z tym robią? Tak się bawią, tak łapką?
No tak.
A ja widziałam coś takiego, że można kota pędzelkiem miziać i on to bardzo lubi. Jest relaks? Jest relaks. Chociaż ten kot to jest taki pieszczoch, że obojętnie czym byś go miziała, to i tak będzie mu się podobało.
Oj, brudne. Oj, trudno.
No bo taka jest prawda.
Czy rączka?
Wiesz, ten pędzelek się oczywiście zrobi brudny, ale my go tutaj zostawimy, już nie będziemy go zabierać ze sobą. To po prostu będzie dla niego jakby taka szczoteczka.
Będziemy.
Słucham ciebie?
Zobacz do jego miseczki, czy ma coś tam.
Patrzyłam, jedzonko jest, także nie będziemy mu tam nic dokładać. Jak zje, to dopiero. I teraz słuchaj, Kaszmir, ja tutaj ci szeleszczę takim opakowaniem. To jest donat. I niestety on jest tylko jeden, więc teraz musisz nam pokazać, czy ja mogę go zjeść, czy ma go zjeść Oliwia. I ja ci tutaj położę karteczkę z naszymi imionami. I dzięki, kocie, dzięki, że się zgodziłeś, że ja mam zjeść tego pączucha. No, Oliwia nie będzie zadowolona, ale ewidentnie wybierasz tą stronę. Czyli wybierasz mnie. Ale nie martwcie się, i tak podzielę się z Oliwią, bo ja całego pączka nie zjem. Poproszę karteczki z powrotem. Dziękuję bardzo. Odkładamy je na razie tutaj.
A pączka zabieramy i czas zjeść tego smaczka. I stało się, zostałam podrapana. Oliwia się śmieje, chociaż przed chwilą też cię drapnął, bo on, wiecie jak to jest, on leży, on jest taki grzeczny, ale jak on się relaksuje, to tak wiecie, tak czasami robi tą łapką, ale on nie chce zrobić krzywdy.
No zobaczcie. Zrobił mi dwie dziury tu.
Kocisko ty nasze, powiedz ty teraz nam.
Teraz cię wymiziam.
Teraz ty powiedz nam, czy ty chcesz być czesany szczotką. Masz, chłopie, do wyboru tak albo nie. Albo lepiej tutaj, nie? Mu położyć. Ale kiedy ty zejdziesz?
Poczekaj.
Właśnie, ty chodź z tego łóżka, zwabimy go czymś.
Nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Albo go zachęćmy, że na przykład
Nie, nie, zawsze to działa.
tu i tu. Przypomnijmy pytanie, czy chcesz być miziany? No oczywiście, że tak. Nie miziany, czesany. O to mi chodziło. I ta szczotka jest jego ulubioną, w sensie ta strona z tym włosiem.
Nie, nie chcę. Nie chcę.
Pierwsza odpowiedź była tak.
Nie, ale potem powąchał nie. A przeszedł tak koło tak.
No to tu był bliżej i to jest jego ulubiona pufa. Ona już jest bardzo zniszczona, ale właściciel mówi, że specjalnie ją zostawił z tego właśnie względu, żeby kot miał frajdę.
Przez ciebie.
To może zaprosimy kota na jego ulubiony fotel, bo z reguły tutaj się czeszemy.
A jednak tak.
On jest jak wytresowany, przyszedł.
Przyszedł.
Hej, kiciuś.
Potem ci umyję szczotkę.
Kot lubi tutaj siedzieć, bo z tej strony jest okno i ogląda sobie naturę, czyli raz na jakiś czas jakiś ptaszek przeleci, ktoś przejdzie i to jest bardzo ciekawe.
Autko jest.
Dobrze jest? Jeżeli tak, to mrugnij dwa razy, albo chociaż miałknij. Chyba się zawstydził. To co? Pytamy go, która z nas może zjeść to mochi?
Ja.
To znaczy my się jego zapytamy, tylko jak odpowie, że znowu ja mogę zjeść, to ty już nie będziesz totalnie szczęśliwa. No właśnie.
Dam radę, dam radę, dam radę.
Proszę wyjąć te karteczki z napisem Oliwia i Karolina. I teraz kot będzie schodził, więc to będzie ten moment.
No, które wybierasz? Które to czy to? Wybierz to. Był na początku bliżej Oliwii.
Nie wiem, jak to rozumieć.
Bo był, a nie był tak. To jest
Kocie, pokaż jeszcze raz. Skup się. Chyba nie jest w ogóle zainteresowany tymi karteczkami. On tam widzi muchę, tam lata mucha i jego to interesuje. O, czas na prysznic, tak? Teraz kot się trochę myje. Możemy mu jeszcze nasypać tej kocimiętki do domku, bo to zostało od tej zabaweczki.
do domku.
To będzie miał miło. O, kocie, skup się, zobacz, są dwie karteczki. To ma zjeść mochi.
Kto? Ja tam sobie siadam.
Nie.
Tak, tak, tak.
<laughs>
<laughs> Nie ma tak. Ewidentnie chciał wybrać moje imię.
O. Nie.
Nie, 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 nie.
Ale już robił tak.
Podpowiedziałaś mu. To jest nie fair. To są jakieś oszukaństwa. No serio.
Zobacz, pacjentka jest.
W takim razie, skoro żadna z nas nie wie, jaka jest odpowiedź,
Ej, nie, nie był tak.
to moje karteczki. Znowu leży na tych karteczkach, ale się fajnie bawi tą myszką. Darujemy sobie to mochi, niech zostanie tutaj w zamrażalniku. Przyjedziemy jutro i wtedy zapytamy się kota ostatecznie, kto ma zjeść te lody.
Proszę. To ma zjeść tą nutelkę.
Znowu pytamy o jedzenie? On jakby na coś patrzył, on poluje. On tak wygląda, jakby miał się zaraz rzucić na kogoś.
Było bliżej Oliwia.
A bo on chce iść do domku, widzisz?
Ale nie, bo było tak.
Czas na odpoczynek. Akurat to mamy kupione razy dwa, więc to może być for you, a drugie dla mnie. No i co robisz teraz, kocie? Chyba się myjesz. Tak to wygląda. Ogon mu wystaje. Możemy ciebie podejrzeć przez okienko. Nic nie widać. Jest samo futerko. Bo on tutaj czuje tą koci miętkę.
Bo ja mu wysypałam.
Wygodnie? Chyba wygodnie. Jeść mi się nie chce, ale za to bardzo chętnie bym się czegoś napiła. Jak zapewne wiecie, nie lubię kawy, więc mam nadzieję, że kot nie pokaże właśnie tej rzeczy, ale tu jest jakiś napój i wiem, że mogę z tych rzeczy korzystać, wiem od właściciela, bo herbata, albo nie, jest herbata, dobra, ja wolę herbatkę. Trzymajcie kciuki, żeby kot wybrał właśnie to, a nie to. Kaszmir, jak już będziesz chciał wyjść ze swojej chaty, to bardzo cię proszę o decyzję. Ja sobie na ciebie poczekam w spokoju, a ty powiedz, czy to jest dobre, bo ja to widzę pierwszy raz. To są jakby takie ciasteczka.
Dobra.
Dobre. <laughs> Kot się tam wścieka. Ja zaraz podrzę ten domek. Słyszałaś takie drapnięcie? On jest tekturowy. Ciasteczka są takie. Z takim serduszkiem. I z N. Szkoda, że nie jest K jak Karolina, albo O jak Oliwia, albo M jak mama. Ewentualnie K jak Kaszmir. Dzięki, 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 wybrałaś herbatę. Dzięki. Love you, Kaszmir. Ale mu się tam podoba, nie? Teraz jak mu tam wysypałeś tą kocimiętkę, to on tam będzie siedział i siedział w nieskończoność. Najważniejsze, że mogę sobie zaparzyć herbatkę, tylko powiedz mi, czy ty też będziesz się chciała napić.
Mhm.
Tylko nie ma owocowej, jest taka zwykła czarna. Może być?
No to mi da tamten napój.
Okej. Czyli jednak nie chcesz tej herbaty.
<laughs> Nie mogę, jaki się zrobił aktywny. Skubaniec jeden. Hej! Kaszmir teraz idzie do toalety, bo tam ma kuwetę. Nie, jednak idzie do torebki. Ale tam zapewne też zaraz pójdziesz i coś zrobisz. A jak coś zrobisz, to będziesz musiał zadecydować, kto po tobie posprząta. Wybierz Oliwię. Dobrze? Jesteśmy umówieni?
Wybierz ją.
Tylko ciii. Jak wybierzesz Oliwię, to kupię ci jakieś dobre smaczki.
Kaszmir, wybierz ją.
Nie podsłuchuj nas, to są nasze rozmowy. Moje i kota. Jak wybierzesz, żeby Oliwia czyściła ci kuwetę, to kupię ci drugi domek. Albo więcej zabaweczek. A widziałam jeszcze takie fajne maty, takie mega fajne legowiska, więc wiesz, jesteśmy umówieni? To świetnie.
No.
Mówiłam, mówiłam, wiedziałam, on tam coś zrobił. Tam, właśnie w tej kuwecie. Ja to czułam, że tak będzie, bo on już tam tak wchodził, wychodził.
O, zobacz, zobacz.
I teraz, kocie, pamiętaj, o czym chwilę temu rozmawialiśmy, o tych prezentach, tak?
Zobacz. Zobacz.
No widzę, no łapki ma.
No ale tak skierowana idealnie na karteczkę.
To on musi przed nimi wybrać, kto ma mu czyścić jego toaletę. Chłopie, gdzie mam ci położyć te karteczki? Może tu, co? Tutaj? Może być tu? Zanim on się zdecyduje, żeby gdzieś się ruszyć, to znowu minie jakieś pół godzinki. No ale poczekamy. Mamy czas, bo i tak będziemy z nim tutaj siedzieć do wieczora.
No dobra, no to ja w tym czasie wyporządkuję szczotkę.
Tak, bo szczotkę też trzeba czyścić. A ja to się wczoraj śmiałam, bo jak tutaj byłyśmy, to Oliwia tą szczotkę czyściła 4 razy i uwierzcie mi, tamtej sierści to było tyle na tej szczotce. I ja się śmiałam, że połowę kota to już nie ma, w sensie, że Oliwia go na tyle tak dużo czesała, że on stracił połowę sierści. Strasznie z niego wylatuje sierść, no ale wiadomo, już jest ciepło, jest wiosna, zaraz jest lato, no to ta sierść wychodzi, nie? Ze wszystkich zwierzaków. Może ja to przełożę bardziej tutaj, bo coś mi się wydaje, że zaraz ty pójdziesz do okna. Wybierz to. Wybierz to. Nie, on w ogóle nie jest na razie zainteresowany tym, żeby wstać. Może spróbuję go jakoś zwabić myszką. Zobacz, Kaszmir. Tu jest myszka. O, tu musisz iść.
Kaszmir?
O, w to miejsce. Wiesz co? Ja chyba skoczę do żabki. Żabka jest na dole. Przyniosę nam jakieś jedzonko. I co? Idziesz ze mną? Czy tutaj zostajesz?
Idę z tobą.
Idziesz ze mną.
Ale nie, ja muszę zobaczyć, co Kaszmir wybierze, więc...
A czemu myszkę przełożyłaś na moje imię? Halo! Tak miało nie być. Proszę tego nie przestawiać. Idzie, idzie, idzie.
Ale usiadł. Usiadł i się nad czymś zastanawia. Być może nad tym, którą osobę wybrać do czyszczenia kuwety.
Czekaj.
Aha, to dobre. Ej, połóż mu tutaj domek. Jest! Przeszedł po twoim imieniu.
Nie, nie!
<laughs>
Przeszedł! Nie! Przeszedł tak!
Wszyscy widzieliśmy, tu szedł.
Nieprawda!
Zaraz ci puszczę na nagraniu.
Nieprawda! Nieprawda!
Oh my god, on znowu tam poszedł. I on tam jeszcze coś dorzuca od siebie. Ty się nie śmiej, bo on ciebie wybrał, żebyś ty sprzątała kuwetę.
Nie!
No tak było, no.
Tak nie było.
I nie tarzaj mu się po łóżku, bo to jest jego łóżko, on tutaj śpi. To jest jego legowisko. Halo, kocie, ja w to nie wierzę. Czemu ty tak tam często teraz chodzisz? No, pięknie, pięknie. Dajmy Oliwii drugą szansę, bo ja wiem, że opróżnianie kuwety nie jest miłe. Zróbmy papier, kamień, nożyce, tak?
Okej.
Skoro ci nie idzie z kotem, że kot podejmuje takie decyzje, no to masz jeszcze drugą szansę, tak? Ale czekaj, ten kto wygra, ten czyści kuwetę czy nie czyści kuwety?
Papier. Ten nie czyści.
Okej, kot jest tego świadkiem, kot patrzy, nie ma żadnego oszukaństwa, tak? Papier, kamień, nożyce.
Wygrałam. <laughs>
Dobra. I ja posprzątam, ale jak drugi raz, trzeci raz już ten kot narobi do kuwety, to potem ty sprzątasz bez dwóch zdań, okej? Może to mi przyszło robić tą łopatką. O fu! I co mnie podglądacie, ty i kociak?
I co?
Kociak też patrzy, co robię. Dobra. 3, 2, 1, go!
I co?
Trzeba to zrobić i koniec.
I co?
Się ze mnie nie śmiej, to ty miałaś robić, nie ja. Jak zapewne wiecie, Oliwia lubi sprzątać podłogę i zaczęłaś zamiatać. No bo jakby nie było, po kocie jest dużo kłaczków, a jeszcze się wysypała koci miętka.
No bo zobacz tego twojego domku.
A kot obserwuje Oliwię. W sensie teraz to już chyba patrzy sobie gdzieś tam przez okno, albo w ogóle się zamyślił, ale tak cię obserwował te pierwsze minuty, jak ty zamiatałaś, że to było dla niego fascynujące. Chyba jesteś zmęczony, co?
Jak zaraz
Chyba pójdzie spać i to pierwszy raz widzę, jak ten kotek przysypia. O rany. Przysypiasz czy nie? Nie. Usiadł.
koteczki.
Czas na make-up. Chociaż ty jesteś chłopcem, a nie dziewczynką, ale widzę, że i tak ci się podoba.
Trudno.
Mruczy? Mruczy.
Powiem Wam, że ja tutaj bardzo lubię przyjeżdżać, tak samo Oliwia, bo jakby nie było, koty powodują to, że człowiek jest zrelaksowany, to mruczenie i jak ten kot mi się tutaj kładzie, to jest coś cudownego. Wystarczy, że sobie usiądę na łóżko, albo ja, albo Oliwia i siedzę. I wiecie, on sam przyjdzie. On sam przyjdzie, tutaj się przytuli. Jaki on jest kochany. Aż żal będzie go zostawiać tutaj wieczorem. Zawsze wychodzimy takie smutne, no ale musimy też w końcu przyjść do domu. Wczoraj byłyśmy chyba o 20, nie? Jakoś o tej godzinie dopiero do domku wróciłyśmy, także my tutaj naprawdę spędzamy wiele, wiele, wiele godzin. To co, pytamy jeszcze o coś kociaka? Wiem o co. Czy mamy już sobie stąd iść? Czy by chciał, żebyśmy wróciły do naszego domu? Tylko gdzie są te karteczki? Tu. Tu, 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 tu.
Tak? Nie.
Czy chcesz, kocie? Opowiadaj. Mamy tutaj jeszcze być, czy mamy zostać?
A jak?
Mamy iść?
Nie.
Jest bliżej, nie.
Że mamy nie iść.
Kaszmir, mam dla Ciebie już na dzisiaj ostatnie pytanie. Zaraz nam powiesz, jak sobie zjesz obiad, czy Oliwia ma się uczyć wiersza, czy nie? Bo jeszcze Oliwia tak do końca go nie umie, a potrzebuje nauczyć się wiersza na występ.
Umiem. Umiem.
Oliwia tam krzyczy, że umie, a ja wiem, że jeszcze nie mówisz tego wiersza tak płynnie, więc musimy poćwiczyć, żeby Twój występ w szkole wyszedł jak najlepiej, tym bardziej, że będzie Ciebie oglądało bardzo dużo ludzi.
Umiem.
A teraz posłuchajcie kocie ASMR. Dobra? Chyba dobre. Kot dalej zajada, a Oliwia co robi? Gra w to do, re, mi.
Nie.
Pewnie to znacie.
Do, do, re, fa, fa, sol, la.
Aż kot się na ciebie patrzy. On jest w szoku. Co ty tam teraz wyczyniasz? O, masz się uczyć wiersza. Powiedział, że tak, powiedział, że tak. Dzięki, kocie. No to teraz chociaż powiedz go jeden raz.
Dzień dzisiejszy miło się zapowiada. W krainie czarów czeka nas zabawa. Więc...
A widzisz, jednak nie do końca umiesz.
Dobra, dobra, pouczę się w domu.
Teraz będziemy ćwiczyć. Kot tak chciał. O rany, zobacz, usiadł do nas tyłem. Tylko ogon mu widać.
<laughs> Oliwia też nie ma czasu, żeby zerknąć, bo teraz się wzięła za telefon. Chwila przerwy, czyli tak. Koty w domku, ty sobie coś oglądasz, a ja co mam robić?
Kota pomyję.
Odpiszę widzom. Nie, teraz już go nie będę miziać, niech ma trochę spokoju, bo skoro tam poszedł, to znaczy, że chce być sam.
Dobra.
W takim razie ja odpiszę Wam, naszym kochanym widzom i zakończę ten odcinek pozdrowionkami. Pierwsze pozdrowionka wysyłamy do Gabrysi, która ma ortezę, bo ma skręcony staw skokowy. O rany, strasznie Ci współczujemy. Oczywiście życzymy Ci szybkiego powrotu do zdrowia. I Ty, kochana, napisałaś do nas konta Marlena, Janusz, Myślnik i 4L. Buziaki.
A ty co tam drapiesz?
No drapie sobie.
Kaszmir, co tam drapiesz?
A niech sobie drapie.
Sobie drapię, nie będzie.
Pozdrawiamy Oliwkę Ciszek. Buziaki lecą do Olka 2013 myślnik V5V. Pozdrawiamy Klaudii LPS. Buziaki lecą do Mario W1989. Pozdrawiam 5 osób, więc może jeszcze 5. Buziaki wysyłamy do Kornelii Wyraz myślnik P8S. Pozdrawiamy Anitę Aksamit. Buziaki lecą do Sandry. Wiemy o tobie tyle, że masz 11 lat, plus jeszcze wysyłamy pozdrowionka dla twojej siostry Oliwii, która ma 6 lat. I wy, dziewczyny, napisałyście do nas konta ITZZ Lily 7. Buziaki do Was lecą. Pozdrawiamy Alinę Gasior. I ostatnia osoba, do jakiej dzisiaj polecam pozdrowionka, to będzie Iwona Kmiecial. I to już byłoby wszystko w naszym dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się spodobał, to oczywiście łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie, komentujcie i widzimy się już jutro. Pa, pa, całusy 102. Kocie, pożegnaj się z naszymi widzami. No wiesz co, kot, tak tym ogonem tutaj jesteś do widzów. A ty się chociaż pożegnaj z widzami.
Pa, pa.
Koniec grania, nie pograsz sobie. Nie ma opcji. Przyszedł do ciebie i chyba chce się dalej tulić.
Pogram. Pogram sobie. Tuli, tuli, tuli.
Na zegarze jest prawie 17, a jeszcze Wam tylko tak na szybko coś pokażę. Udało się. Zasnął w słoneczku. Ja wiem, że ja już zakończyłam ten odcinek, już do Was mówiłam papa całusy 102 i te sprawy, ale jeszcze dogram Wam to, że jesteśmy tutaj dalej, a jest godzina 20, dokładnie za 5.
Nasza mała katka.
Czy już możemy wracać do domu?
Tak.
Piona. To się zbieramy, a kot teraz je kolację.